Przybyłeś, zobaczyłeś, zwyciężyłeś i spełniłeś swoje marzenie. Obaj Malczyńscy są mistrzami Fame M M A. Co w tym momencie czujesz?
E, Jest mi naprawdę bardzo miło słyszeć doping was wszystkich. Cieszę się, bo jest na trybunach moja rodzina z Polski, z Anglii przyjechali. Więc tym bardziej się cieszę, że, że udało się wygrać. To była moja pierwsza walka M M A w życiu. Miałem wcześniej ze trzy sparingi, takie bardziej bokserskie niż M M A. Pierwsza runda wyglądała tak, jak wyglądała, żebym sobie wyczuł Marka. Faktycznie okopał mi tą nogę bardzo mocno. Ja też ukrywałem małą kontuzję wcześniej, a chyba ją wyczuł. I ledwo teraz stoję, pewnie teraz jak zejdę, adrenalina spadnie, to będę musiał posiedzieć. Eee, sobie oczywiście gdzieś tam. Ale czuję się świetnie, jestem zmęczony. To była naprawdę bardzo ciężka walka dla mnie względem wszystkiego. I no. I no, jest, jest mega fajnie naprawdę. Teraz wakacje.
Dobrze, moi drodzy, zasłużone wakacje. Raz jeszcze nowy mistrz kategorii średniej Fame M M A, Marcin Malczyński. Coś jeszcze od Bustera?
Czy ja w takim razie mogę się nazywać wicemistrzem?
Nie.
Zająłem drugie miejsce.
No tak. Ale było dwóch uczestników, także nie ma... Dobra, dobra, bo na szóstce będzie się bił ze mną, dobra. Moi drodzy, raz jeszcze co-main event gali, wielki hałas dla obu zawodników. Marek Adbuster Hoffman, Marcin Malczyński. Fenomenalna walka.